Witam, dziś chciałem przedstawić mój program I N I maker, dzięki któremu będziemy mogli stworzyć swój własny plik I N I oraz opis do, do niego w, w osobnym pliku R T F, żeby, żebyśmy mogli zawrzeć w nim jakąś daną czcionkę i tak dalej. Oraz będziemy mogli też narysować swoją ikonę. A więc, a więc zaczynamy. Najpierw wpisujemy nazwę swojej modyfikacji, potem wpisujemy nazwę pliku konfiguracyjnego. Nie wiem, tutaj lepiej być jak, jakimś bardziej oryginalnym, żeby nie było tak, że inny, inny, inna modyfikacja będzie miała taką samą nazwę pliku. No więc dobra, napisaliśmy oryginalną nazwę. Dobra, znak specjalny sobie darujmy. Teraz na, nazwa naszej paczki. No to tutaj wpis-, wpisujemy, jak się nasza paczka nazywa. Tutaj imię, nazwisko. Tutaj strona modyfikacji. Tutaj zostawimy wersja. Nie wiem, załóżmy siedem, dobra. Opis. No to w opisie piszemy tytuł tam. Wyrównujemy sobie go tutaj do środka tym klawiszem, to możemy do prawej, tutaj znowu do lewej, no to do środka. Zaznaczamy. Możemy, tu sobie go kolorujemy. Możemy wybrać dowolny kolor i dowolną czcionkę. I tutaj, i tutaj dalszy jakiś tam opis tego. Dobra, zaawansowany. Tutaj ustawiamy to, co można by ustawić normalnie w menu gry. Nie, chyba światła kamery tylko nie można ustawić w menu gry. Resztę chyba da rady ustawić, sam gracz może sobie ustawić, no ale jeżeli gracz jest tępy, to dla naszego moda możemy ustawić na przykład widoczność na trzy, na trzysta, głębię bitów większą, detale modeli trzy D na maksa. No i to na pewno spowoduje, że gracz będzie miał lepsze efekty wizualne, jeżeli nie umiał ich ustawić. Dobra, bardzo zaawansowane. Tego nam jest potrzebne tutaj hasło. Hasło wpisujemy tutaj. No, dobra. To wpisujemy hasło.
Po wpisaniu, jak widzimy, złamałeś hasło, OK. I nam samo przychodzi do zakładki bardzo zaawansowane. Tutaj możemy ustawić kolory oświetlenia dnia. Klikamy ustaw kolor i sobie zmieniamy. Możemy też same, samemu ręcznie wpisać. Jeżeli przekroczymy liczbę, na przykład teraz wpiszę siedemset, to jak widzimy do dwustu pięćdziesięciu pięciu zaokrągla. Żeby te kolory dnia były w wygenerowanym pliku, musimy je zaznaczyć. Dobra, rozdzielczość. Możemy też ustawić na stałe rozdzielczość, jaka ma być. Tego bym raczej chyba nie, nie polecał, bo każdy ma inny ekran i tak dalej, to różnie z tym może być. Gra w oknie. No i tu też bym tego nie polecał, chociaż można by było zrobić sobie plik konfiguracyjny, na przykład gra w oknie i rozdzielczość sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt i do sprawdzania po prostu dialogów i tak dalej, grać w Gothica i na bieżąco uzupełniać błędy w dialogach, które zauważymy w gierce. Więc to może się przydać nawet na, do plików I N I dla beta testerów i tak dalej. Dobra, tu możemy wpisać, tu ustawiamy ikonę. Dobra, najpierw jeszcze ścieżki. Tutaj podajemy naszą ścieżkę z Gothiciem. U mnie to będzie D, Gothic. Jak damy iść do folderu, to po prostu nam się otworzy okienko właśnie z tym folderem. Ja tutaj mam o, moda ustawka na przykład, ma ikonę. Więc jak damy gotowa ikona, to wpisujemy nazwę naszej ikony, która już jest w folderze system. Jak widzimy, po wpisaniu pojawiła nam się ikona. Niewielu wie, że w Gothicu mamy dość du- dużą liczbę ikon wbudowanych. To są ikony z Gothica. Możemy też sobie je wybrać. Dowolnie klikamy na przykład tą i dajemy wybierz. Jak widać, ikona nam się zmieniła. Nie trzeba tutaj klikać wybierz, możemy tutaj sobie zmieniać po kolei. Ale przejdźmy do tego, że chcemy ikonę narysowaną w naszym programie. Dajemy narysowana w programie i dajemy rysuj ikonę. Dobra, tutaj możemy sobie już rysować. Klikamy w jakiś tam kolor, który nam odpowiada i po prostu rysujemy. Kół, kółko, jak widać, jest zaokrąglone, tak. Tu sobie zmieniamy rozmiar pędzla.
Te, ten większy obrazek możemy potem sobie zapisać do B M P, jeżeli byśmy potrzebowali. Bo ikona będzie o tutaj taka mała. Jak widać, to jest taki podgląd ikony. Dobra, możemy też importować obrazek, ale to się wiąże z tym, że usunie się to, co narysowaliśmy. No, dajemy, że, że się zgadzamy. Dobra, ja sobie zaimportuję mojego awatara z forum. No i tutaj możemy też go potem zedytować. Nie wiem, na przykład biały. Sobie trochę zmniejszymy. Sobie na przykład ten róg wytnę. Jak widać, od razu w podglądzie ikony na bieżąco się obraz uaktualnia. No jak tutaj są małe niedociągnięcia, to się tym po prostu nie martwić, bo jak widzimy na ikonie tego nie będzie widać. W ścieżkach jeszcze... No dobra, macie hasło kokos. W ścieżkach, w ścieżkach, jak widzimy, mamy tutaj wszystko podane, jakie nazwy i tak dalej będą zapisane. No i dobra, jak wiemy, że już wszystko jest ok, no to dajemy przycisk generuj. Przycisk generuj spowoduje to, że zapisze się nam od razu plik I N I, R T F i ikona. Jeżeli tutaj to zaznaczyliśmy, jeżeli to nie będzie zaznaczone, ikona się nie zapisze. Więc to warto wiedzieć. Dobra, dajemy generuj. Jak widać, wygenerował. Teraz dajemy ścieżkę, idź do, idź do folderu. Teraz spra- sprawdźmy, jak to tam działa. Jak widzimy, mamy tutaj sekrety kolonii z naszym opisem. Wyśrodkowane z naszym kolorem, z naszym, z naszą czcionką. Jest też wersja i wszystko. Jak też można zauważyć, to stworzyło nam plik R T F, który jak podaliśmy ikonę, tak jak była podana w ścieżce, nasz plik o takiej nazwie. Spójrzmy w plik. Jak zauważymy, tutaj mamy kolory dnia, rozdzielczość, którą ustaliliśmy, modele trzy D, jaką ma, jakie mają być. Tutaj mamy widoczność, detale krwi i bitowość, tak, ekranu. Dobra. Jak widać, wszystko się stworzyło, więc już mamy gotowy plik I N I. Mam nadzieję, że program się przyda, bo spędziłem na nim kilka dobrych dni, trzy czy cztery. No dobra, no i to chyba tyle na razie.